Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj w takim telegraficznym skrócie chciałbym powiedzieć kilka słów na temat tego projektu aktualnego, do którego się przygotowuję. Kiedy on będzie, na czym będzie polegał, żeby była pełna transparentność. Zaczynamy. A więc moje wyzwanie, które mam zaplanowane na wrzesień 2026, na jeden z weekendów będzie trwał ledwie 24 godziny. W tym czasie będę chciał spalić 10 tysięcy kalorii na trzech dyscyplinach, takich jak trening siłowy, pływanie w basenie oraz ergometr wioślarski. Aktualnie trwają przygotowania. Na ergometrze wioślarskim oczywiście w treningach pomaga mi Robert Niesyczyński, który prowadził mnie już w projekcie 500 km w 10 dni w 10 różnych miastach w Polsce, z Katowic do Gdańska. Oczywiście firma Water Rower Polska jest zawsze do dyspozycji, wspiera mnie, jeśli chodzi o tutaj sprzęt. Jeśli jakieś części są już do wymiany, to jak najbardziej mi pomaga, za co mega dziękuję. W treningu pływackim też mam treningi rozpisane i w treningu siłowym również. No, mam nadzieję, że to, co realizuję, przyniesie zamierzone efekty. Jeśli chodzi o schemat treningów, no to można powiedzieć, że trenuję codziennie. W takim cyklu, że trening siłowy robię poniedziałek, środa, piątek wieczorami. Basen jest, trening na basenie realizuję wtorek i czwartek wieczorami. Natomiast sobotę i niedzielę zostawiam na ergometr wioślarski. Mam nadzieję, że zrealizuję oczywiście to zadanie. Chciałbym, żeby ono było połączone, tak jak w dwóch poprzednich projektach, z pomocą charytatywną. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie staram się znaleźć firmę, przedsiębiorcę, osobę prywatną, która zadeklaruje taką pomoc. Idealnym rozwiązaniem byłoby, gdybym miał takie zagwarantowane 10 tysięcy na taką pomoc charytatywną.
Ale czy udałoby mi się wypracować te 10 tysięcy, no to zależałoby od przebiegu tego wyzwania. Skoro do spalenia mam 10 tysięcy kalorii, no to można tutaj fajnie to połączyć z tym, że każda spalona kaloria to byłaby jedna złotówka. Tyle, ile kalorii udałoby mi się wypracować, no to w takiej kwocie można byłoby komuś pomóc. Także myślę, że to by było fajne. Miałbym taką dodatkową motywację, aby w ciągu tych 24 godzin faktycznie te 10 tysięcy kalorii spalić i wypracować taką pełną pomoc. Czy to mi się uda zorganizować? No to zobaczymy. Czasu jest jeszcze sporo, także wierzę, że tak będzie. Byłoby naprawdę super, dlatego że wyzwanie podejmę bez względu na wszystko dla sprawdzenia siebie oraz nie znalazłem jeszcze nikogo, <laughs> kto na takich trzech dyscyplinach w ciągu 24 godzin takie 10 tysięcy kalorii chciałby spalić. Jeśli się takiej pomocy nie uda wypracować, no to będzie mi oczywiście smutno z tego powodu, dlatego że skatuję trochę swój organizm tylko dla siebie, także na pewno tej satysfakcji nie będzie. No i w zasadzie tyle. Dzisiaj mam zaplanowany trening 3 razy 2 km w takim odpowiednim tutaj rozkładzie, schemacie. Także zaraz sobie ten trening zrealizuję. Także nie przedłużam. Trzymajcie kciuki, daję relacje u siebie na Facebooka, tylko co 2 tygodnie w takim cyklu podsumowania, co się wydarzyło w ostatnich 2 tygodniach, jak te treningi przebiegały. Także można to śledzić również na Instagramie. To linki podaję w opisie do tego filmu. Także co, zabieram się za trening. Dzisiaj niedziela, klimat już trochę taki przedświąteczny. Mamy 21 grudnia 2025 roku. Także zabieram się do pracy, do treningu i do zobaczenia. No dobrze. Trening zrobiony, fajnie. Takie 3 razy 2 km.
O różnej mocy, w zależności od <laughs> etapu tych 2 kilometrów. Jeszcze z takich ciekawostek, no to odnośnie tego projektu, no to jest ciekawe to, że 7 dni w tygodniu mam zaplanowany trening. Tak, staram się, że jeśli organizacyjnie coś nie wypali w danym dniu, to jeśli tylko mam możliwość, to albo robię podwójny następnym razem, albo gdzieś rano, ale oczywiście też wszystko w granicach rozsądku. No, jestem właściwie dopiero na początku tych przygotowań. Także pytanie jest, jak to będzie dalej przebiegało, czy ta objętość treningowa będzie rosła. Chciałbym zachować tą objętość treningową, czyli aby taki czas treningu z jakąś tam ewentualnie przecież przerwą, no nie trwał więcej niż godzinę. No z racji tego, że przecież jest jeszcze życie poza sportem, <laughs> jak zawodowe i rodzinne, dużo obowiązków, cały czas ten czas jest wypełniony, ale dzięki temu moje życie jest bardzo dobrze zorganizowane. Także raczej nie będę chciał, żeby ta objętość wzrastała, bardziej intensywność. Na tym będziemy się tutaj koncentrować. Także myślę, że nie będzie tak, że mój organizm będzie gdzieś przetrenowany. No ale oczywiście trzeba być gotowym na wszystko. W ostatnim czasie zrobiłem sobie kompleksowe badania, naprawdę kompleksowe, także wszystko jest naprawdę bardzo dobrze. Z takich, że tak powiem, manualnych rzeczy fizycznych, urazowych, no to cały czas dokucza mi trochę łokieć tenisisty. Pracuję nad tym, aby ten ból zminimalizować, aby on nie eskalował. Było już trochę lepiej, teraz ostatnio znowu jakby bardziej dokuczał. No ale nic, pracuję nad tym, żeby było dobrze. Szukam jeszcze firmy cateringowej, która na czas tego projektu zabezpieczyłaby <laughs> dostarczanie kalorii dla mnie, no ponieważ nie może być tak, że będę spalał 10 tysięcy kalorii, a tego nie uzupełniał albo uzupełniał źle. To musi być przemyślane. Także fajnie, projekt jest przemyślany, przygotowania trwają, nie jest to wszystko na hura, spontanicznie, jak robiłem w zeszłym roku takie 3 podejścia, które zakończyły się porażką. Fajnie, porażki też są potrzebne w każdym aspekcie życia, aby podchodzić do następnych prób i podobnych rzeczy inaczej. To tyle z ciekawostek. Tak, myślę, że tak, także Tak wyglądał tutaj trening, wiosłowanie. Myślę, że każdy, kto obserwuje moją osobę, wie, jak to wygląda. Także przypominam, trzy dyscypliny: trening siłowy, pływanie i ergometr wioślarski. 10 tysięcy kalorii w 24 godziny gdzieś we wrześniu 2026. Na razie.